Cześć! Dzisiaj porozmawiamy sobie o doborze obuwia do treningów biegowych, o tym, które obuwie jest dobre, które jest mniej dobre lub w którym obuwiu nie powinieneś biegać. Omówimy sobie także prawidłową technikę biegu oraz najpopularniejsze błędy w technice biegowej, które mogą się Tobie przydarzyć, które też przydarzały się mi. Cieszę się, że jesteś w kolejnym filmie. Zapraszam! Jako fan filmów o tematyce sportowej pamiętam, że kiedyś obejrzałem Rockiego jedynkę. To jest cały czas dosyć ikoniczny film. Podejrzewam, że prawdopodobnie też mogłeś go oglądać. Co przykuło moją uwagę, to że to były lata chyba 70., kiedy kręcili ten film. Rocky biegał w trampkach, w konwersach. No teraz dosyć modne, zauważam to na siłowni, że faktycznie niektóre osoby biegają w konwersach, ale trzeba sobie zadać pytanie, czy jest to dobre obuwie. Ja osobiście zacząłem biegać w typowych butach do biegania, w Nike'ach. Za chwilę pokażę Tobie model. Jest to mniej więcej takie obuwie. Co charakteryzuje ten but, to elastyczna podeszwa, dosyć miękka, która amortyzuje te uderzenia. Tak samo, jeżeli zwrócisz uwagę na budowę buta, no to jest ta pięta dosyć większa. Chodzi o to, że jeżeli będziemy biegać, no to ma ona dosyć mocno amortyzować. W przypadku konwersów, które nosił Rocky, sprawa z podeszwą wygląda nieco inaczej. Ja akurat nie mam konwersów, mam Vansy, ale zasada jest ta sama. Spójrz na podeszwę w Vansach, bo ta podeszwa jest dosyć płaska. Tak? To samo mamy w konwersach. Ta podeszwa nie zagwarantuje nam prawie żadnej amortyzacji. Oczywiście ten but jest dobry, ale do innej aktywności. O tym wspomnę też w kolejnych filmach, jeżeli chodzi o przygotowanie do treningu siłowego, bo do takiej aktywności właśnie konwersy czy Vansy będą wręcz idealne. Te buty nie zagwarantują nam prawie żadnej amortyzacji, wręcz będą powodować to, że te impety, te uderzenia, jak biegamy, cały czas będą wchodzić nam w stawy kolanowe, w staw skokowy, później będą się odbijać w biodrach, będziemy to odczuwać w kręgosłupie. Dlatego to obuwie nie będzie dobre do biegania. Jeżeli mówimy o obuwiu sportowym, to pewnie większość pomyśli sobie o typowych halówkach lub butach do piłki nożnej. Sam w takich kiedyś biegałem, nie jest to też dobre rozwiązanie i znowu wracamy do kwestii podeszwy. Jeżeli zwrócimy uwagę, ta podeszwa jest znowu płaska, nie ma żadnej amortyzacji. Jest to obuwie dobre do gry W piłkę, ponieważ też przy sprintach, gdy stawiamy stopę, zazwyczaj jest to przód stopy, to obuwie ma gwarantować nam stabilność, przyczepność do powierzchni, po której biegamy, także jest to but idealny do gry w piłkę, dosyć cienki, tak żeby ten impet uderzenia w piłkę był jak największy, żeby przełożyć siłę uderzenia prosto na piłkę. Także to jest obuwie dobre do biegania na krótkich dystansach, do krótkich sprintów, nie do biegania długich dystansów, takich jak na przykład właśnie półmaraton. Jeżeli zwrócisz uwagę, niektórzy sportowcy, krótkodystansowcy mają bardzo podobne obuwie, zakończone zazwyczaj kolcami w przedniej części. Może za chwilę załączę też obrazek. Takie obuwie jest idealne też do sprintów, ale zwróć uwagę na to, jak biegają właśnie sprinterzy. Oni cały czas biegają na czubku stopy, na czubku buta, gdzie mają te kolce, bo tak osiągasz największą prędkość. Wtedy też oś ciała jest przechylona do przodu, ale o tym będziemy rozmawiać za chwilę przy technice biegowej. But, z którego ja korzystam, to właśnie jest taki model Nike. Także ten but widać ewidentnie ma podwyższoną podeszwę, jest ona nieco grubsza. Tu ta część podeszwy też jest grubsza, przez co zagwarantuje ją fantastyczną amortyzację. Też jeżeli chodzę w nich, to też czuję, jak ta cała podeszwa pracuje. Tu aż można zobaczyć zagięcia na podeszwie, przez co widać, że ten but jest dosyć miękki. Mamy jakieś niestandardowe dysproporcje w stopach, no to wtedy trzeba indywidualnie dobrać obuwie, od tego są specjalne sklepy, ale jeżeli mogę coś doradzić, to na samym początku szukaj butów właśnie z dosyć taką sprężystą podeszwą, miękką, która zagwarantuje dobre odbicie, a będzie amortyzować te uderzenia, ponieważ jeżeli kilka tysięcy razy w czasie biegu będziesz cały czas uderzać, uderzać, uderzać tą stopą w ziemię, no to te odbicia będą wchodzić, później można powiedzieć odbijać się prosto w twoje stawy, przez co może dojść do pewnych przeciążeń. Dlatego taki oto model buta będzie dobry. Mam jeszcze stare buty do biegania, to uwalone jak święta ziemia, ale taki model buta też był ok, on był troszeczkę bardziej szeroki, mniejsza amortyzacja z przodu, także mniejsza podeszwa, ale w nich też mi się dobrze biegało do momentu, aż się tak naprawdę wysłużyły. W tej części filmu przejdziemy do omówienia techniki biegowej. Ja posiliłem się też laptopem, żeby mieć obraz na to co też będziesz Ty widzieć na załączonych filmach. Nagrałem ostatnio bieg na bieżni mój w slow motion i w normalnym tempie, żeby wyśledzić kilka błędów, które tam się pojawiają i też pokazać tą prawidłową technikę biegu, jak to powinno wyglądać, żeby ten wzorzec biegowy był bardzo zbliżony do tego idealnego, by wyrządzić jak najmniej przeciążeń w czasie treningu biegowego. Ok, jeżeli zwrócisz uwagę na pierwszy film, on jest w zwykłym tempie, Nie zwracaj uwagi na te frotowate skarpety, po prostu nie miałem na tamten, nawet nie przewidziałem, że tego dnia będę nagrywać, także te frotowe skarpety stąd się pojawiają. Jeżeli zwrócisz uwagę, w tym biegu mamy zbliżenie bardziej na stopy. Staram się kłaść stopę na przedniej części stopy, biegać śródstopiem, czyli tak jak prawidłowo powinno być, śródstopie, bardziej przechodzę na palce niż na pięty. Teraz, jeżeli zauważysz, zacząłem biegać na piętach, tył stopy, amortyzować cały bieg, kompensować bieg piętą. Nie jest to najlepsze rozwiązanie, o tym sobie zobaczymy za chwilę. Pozwolę sobie pokazać jeszcze podobne nagranie w slow motion. Zwróć uwagę właśnie na to, jak stawiam stopę w biegu, kiedy mamy biegać śródstopiem, na palcach. Wtedy ten impet jest troszeczkę mniejszy, a zwróć uwagę, co się dzieje, gdy stawiamy stopę na pięcie. Jak pracuje, jak ugina się zarazem podeszwa, zwróć na to uwagę i co się dzieje ze stawem skokowym w ciągu biegu. Jest to ewidentnie tutaj widać. Bardzo częsty błąd. Sam tak biegałem, także wiem, o czym mówię. Było to po części spowodowane tym, że miałem duże problemy w zeszłym roku przy przygotowaniu się do półmaratonu poznańskiego z kompensowaniem napięć w łydkach, w piszczelach. Także to później się objawiało tym, że musiałem zmienić tą technikę biegu. Tutaj mamy troszeczkę inne kadry. Tu już widać, jak pracuje też całe ciało. Mam na myśli większość ciała. Mam na myśli głównie ułożenie kolan, ułożenie ud względem stóp, to widać. Także tu na nagraniu, za chwilę zobaczysz, biegniemy z prawidłową techniką. Zwróć uwagę na to, że kolano, które uderza, noga, która uderza, jest praktycznie ugięta w kolanie. Jest kompensowanie. Spowodowane jest to tym, że staw skokowy kompensuje w jednym miejscu, w drugim miejscu kompensuje kolano, przez co to uderzenie nie idzie w górę kręgosłupa, nie kompensujemy kręgosłupem później całego napięcia, które oddaje nam bieżnia, oddaje nam ziemia, oddaje nam teren, po jakim biegamy. Teraz, jeżeli zwrócisz uwagę na bieg piętą, to właśnie ten czworogłowy uda jest bardziej napięty, kolano jest bardziej wyprostowane, staw skokowy praktycznie nie kompensuje tego ruchu, bo mamy duże wyprostowanie w stawie kolanowym.
W zwolnionym tempie będzie to równie dobrze widać. Tak, bieg widać, jak mięsień czworogłowy się napina, jest kompensowanie, jest kostka, kompensuje, staw skokowy kompensuje staw kolanowy w dalszym ciągu. Jeżeli popatrzymy, to no widać tutaj też kompensację kolanem, ale w dłuższym przedziale czasu tutaj w biegu, no to już ta technika będzie się zaginać. Także będzie się zmieniać, będzie się pogarszać. Należy pamiętać, że w czasie biegu, jeżeli my osłabniemy, tracimy tą energię, no to na koniec biegu i tak długiego, i tak ta technika będzie zachwiana, i tak będzie się pogarszać. Jest to spowodowane po prostu tylko i wyłącznie zmęczeniem i tym, że mięśnie nam słabną. Mam tu na myśli mięśnie nóg, mam także na myśli mięśnie głębokie core, mięśnie pośladkowe, które później cały ten organizm, całe to ciało będą gorzej utrzymywać. Jeszcze jeden look na całą sylwetkę. Jest to kolejny kadr w oddali tym razem, w którym chciałem zaprezentować bieg. Jeżeli zwrócisz uwagę, to jest bieg na śródstopiu, sylwetka wyprostowana, akurat tutaj w bluzie, więc też nie będzie aż tak widać, no mówię, to było spontaniczne nagranie. Także zwróć uwagę na to, że sylwetka jest wyprostowana, nie jest pochylona do przodu w żadnym stopniu, staramy się raczej być wyprostowani. Tu już mamy bieg napięcie i widzimy, że ta charakterystyka biegu jest całkowicie inna niż tak jak biegaliśmy na palcach i za chwilę będzie przejście na pięty. Tak, już widać, że jest przejście na pięty. Całkowicie inaczej pracuje udo, całkowicie inaczej pracuje kolano. To bieg na śródstopiu bardziej na palcach powoduje, że mówię na palcach, to nie jest typowo bieganie na palcach, ale chodzi o to, że kierujemy się tym, żeby iść w stronę palcy, wtedy zagwarantuje nam ten staw skokowy większą odbicie, większą sprężystość. Przez to też jak zacząłem biegać tą techniką, no wiadomo, na początku były bardzo duże, bardzo obolałe mięśnie, ale zrekompensowało się to po czasie bardzo dobrym czasem, o wiele szybszym czasem biegu. Jeżeli zwrócisz uwagę, zwróć uwagę teraz też na pochylenie ciała do przodu, teraz na odchylenie, z kolei przeprost w odcinku lędźwiowym też nie jest dobry, bo wtedy ta cała sylwetka, cały impet, który pochodzi z nogi, przez nogi, odbija nam się w odcinku lędźwiowym kręgosłupa, co też no, nie jest dobre. To byłoby na tyle, jeżeli chodzi o technikę biegu i wzorzec ruchowy, jakim powinniśmy się posłuchać. Przede wszystkim pamiętaj, żeby bardziej lądować butem, stopą na śródstopiu, mniej właśnie przez piętę. Także kiedy biegasz, lądujemy w śródstopie, delikatnie kolano jest cały czas ugięte, kompensuje też, żeby to odbicie później ze stopy szło do przodu. Sylwetka jest wyprostowana, łopatki ściągnięte, nie jesteśmy pochyleni do przodu, nie jesteśmy odchyleni do tyłu.
Wiadomo, jeżeli biegamy pod górkę, no to wtedy delikatnie jeszcze mocniej przechodzimy sobie na palce. Sylwetka wtedy delikatnie musi być pochylona do przodu, by pokonać górkę. Jeżeli zbiegamy, to wtedy delikatnie możemy napięcie, żeby jeszcze bardziej kontrolować sobie to tempo zbiegu, ponieważ biegając w dół, no nie będziesz biegać na palcach, byłoby to troszeczkę niebezpieczne. Wtedy jeżeli buty nie mają dobrej amortyzacji, dobrej stabilizacji, dobrego tarcia, mógłbyś się poślizgnąć, dlatego biegamy na pięcie, jeżeli zbiegamy z górki. Tak samo w biegach sprinterskich biegamy bardziej na palcach, sylwetki są pochylone do przodu. Jeżeli jednak myślimy o biegach długodystansowych, wtedy sylwetka raczej spionizowana. W niektórych momentach oczywiście pochylamy się do przodu, żeby trochę przyspieszyć, zwolnić, no to wtedy sylwetka jest raczej wyprostowana, nie odchylamy się do tyłu, żeby nie przeciążać odcinka lędźwiowego. To było na tyle. Zapraszam do podsumowania poprzedniego tygodnia, jeżeli chodzi o moje treningi i przygotowanie do półmaratonu. Hej, dzisiejszy raport podsumowujący tydzień będzie bardzo krótki, bo ten filmik zrobił się długi, więc no nie będę zabierać czasu przedłużając krótkim raportem podsumowaniem tygodnia, bo jest to mniej więcej taka rutynowa kontrola, jaką ja Wam tutaj robię sprawozdanie co tydzień, więc pokrótce do celu. Jeżeli chodzi o wszystkie treningi w tym tygodniu, no to zacząłem od siłowego, jeżeli dobrze pamiętam. Był na pewno jeden boks, 4 siłowe, także wszystko pod kontrolą, jedne interwały, które dały mi mega w kość, ale no udało się. Na koniec była ogromna satysfakcja. Oczywiście rolowanie stretching tej prawej łydki, która mi doskwierała, ale po 2 dniach można powiedzieć, że ten ból zniknął, także poradziłem sobie z tym, a w dzisiejszym biegu porannym, mówię, taki bieg bez presji, było bardzo dobrze, łydki nie czułem, nawet troszeczkę przegiąłem z trasą, bo miałem 14 km przebiec max i właśnie 14 km przebiegłem, zostało mi jeszcze jakieś 500 do domu, więc pewnie przetruchtam, bo za chwilę zrobi się zimno, nie wiem czy to widać, ale pada trochę śnieg, więc klimat był niesamowity tego biegu. Także tydzień na pewno można zaliczyć do udanych. Mamy godzinę niespełna 8 i można zacząć weekend. Także do zobaczenia. Cześć.